Cześć, ja jestem Pefrix i witam na Mangowo. Pewnie słyszałeś już, że Japonia w zasadzie nie obchodzi Wielkanocy. Dlaczego? Wielkanoc wywodzi się z chrześcijaństwa, a w Japonii dominuje Shinto oraz buddyzm, przy czym wielu Japończyków wyznaje oba wierzenia. Chrześcijaństwo wyznaje zaledwie 1% społeczności, niemniej w okresie Wielkanocy nie brakuje tam atrakcji związanych z jajkami lub czekoladą, czy króliczych odniesień. A skoro o królikach mowa, to Wielkanoc jest idealną wymówką, aby poruszyć temat Bunny Girls. Pierwsza Bunny Girl, która pojawiła się w anime, stworzona została przez Gainax. Tak, to Gainax, który odpowiada za serię Neon Genesis Evangelion, Fooly Cooly czy Gurren Lagann. W ich krótkim filmie Daicon 4 Opening Animation Bunny Girl walczy z potworami, robotami i innymi tworami popkultury. Oczywiście w charakterystycznym stroju, ale co się za nim kryje i jaka jest jego historia? O tym właśnie dzisiaj Ci opowiem. Bunny Girls pochodzą z Ameryki i kojarzone są z króliczkami Playboya nie bez powodu. Mowa tutaj o klubach nocnych, które powstały w 1960 roku. Na początku termin ten dotyczył tylko klubowej obsługi, ale z czasem rozszerzony został na wszystkie dziewczyny nieżyjącego już Hugh Hefnera, mieszkającego w jego Playboy Mansion. Skąd jednak wziął się pomysł na nazwę Bunny Girls? Hugh Hefner za swoich studenckich czasów jadał w Bunny's Tavern w mieście Urbana w stanie Illinois. Ten bar studencki zawdzięcza swoją nazwę właścicielowi, Bernardowi Bunny Fitzsimmonsowi. Z kolei twórcy Playboya ta nazwa zwyczajnie zapadła mocno w pamięć, do czego sam się wielokrotnie przyznawał. Nie ukrywał jednak, że sam charakterystyczny strój związany jest z miłosną reputacją królików. Pierwszy kostium został zaprojektowany i stworzony przez matkę Ilse de Taurins, która umawiała się z jednym ze współwłaścicieli Playboy Club. Strój nie został jednak wtedy w pełni zaakceptowany. Oryginał przypominał jednoczęściowy kostium kąpielowy z bufiastym ogonem i króliczymi oczami. Po wprowadzeniu pewnych poprawek, jak na przykład wyostrzenie litery V oraz wykorzystanie gorsetu, całość została przyjęta. Potem pojawiły się muszki oraz kołnierzyki dodające całości uroku oraz frywolności. Warto przy tym zaznaczyć, że strój oraz logo zostały zarejestrowane jako znak towarowy firmy Playboy. Jak to jednak ma się do Bunny Girls z anime oraz mang? W przypadku produkcji z Japonii Bunny Girls mają podwójne znaczenie. Z jednej strony jest to nawiązanie właśnie do dziewczyn pracujących w klubach nocnych oraz hostess. W anime, gdzie takie miejsca są często pokazywane, zazwyczaj zobaczysz kilka dziewczyn ubranych w ten sposób. Dlaczego? To całkiem wyzywający strój działający na wyobraźnię, który najzwyczajniej kusi. Kojarzyć ma się również z przysłowiowym popędem królików. Jest nawet specjalna manga dedykowana pracy jako królicza dziewczyna.
Jest jednak druga strona medalu, czyli królicza niewinność. Bunny Girls to nie tylko chodzący seksapil, ale coś, co Japończycy nazywają moe. Moe to japońskie slangowe określenie reakcji emocjonalnej, uczucia upodobania, sympatii lub miłości wzbudzanej przez postacie fikcyjne. To bardzo niejasna definicja, z czego zdaję sobie sprawę, ale jednak w pełni oddaje ona znaczenie tego słowa, czy wręcz kultury. Wszak wszystko może być moe, jeśli tylko budzi twoje czyste, pozytywne uczucia. I właśnie przez to moe w Japonii doszło do ogromnej antropomorfizacji, nadawania ludzkich cech, wszystkiemu, co urocze. Nie ma tutaj znaczenia, czy chodzi o przedmioty, zwierzęta, potwory czy państwa. Dlatego dotyczy również królików, które są słodkie oraz niewinne. Stąd właśnie pochodzi część Bunny Girls. Są one delikatne, bezradne oraz kruche, co również wzbudzać ma pożądanie, ale w jego czystej odmianie, a także chęć zaopiekowania się taką osobą. W zasadzie można to nawet uznać za rodzaj fetyszu i podobno ma on swoje oddane grono odbiorców. Jak zatem widzisz, Bunny Girls możemy podzielić zasadniczo na dwa typy. Dziewczyny z klubów nocnych w przebraniach oraz te z prawdziwymi króliczymi uszkami, którym bliżej jest zwierząt, ale jeszcze kawałek do fury. Tak przynajmniej twierdzą znawcy. Zasadniczo sprowadza się to jednak do tego samego. Bunny Girls w anime to przede wszystkim fanserwis. Nie wierzysz? Wiele postaci z anime w wersji figurkowej dostaje właśnie strój Bunny Girl. Przy czym nie są to oficjalne kostiumy występujące w fabule, a merch tworzony celowo pod sprzedaż. Oczywiście za pewien wyjątek można uznać serię Rascal Does Not Dream of Bunny Girl Senpai, gdzie bohaterka korzysta z charakterystycznego stroju, aby sprawdzić, czy zostanie zauważona przez otoczenie. Chociaż oczywiście i tam kostium ma lekkie zabarwienie erotyczne. A skoro wspomniałem już o klubach nocnych i hostessach, to daj znać, czy interesuje Cię taki temat, ale w anime. Mógłbym rozwinąć to zagadnienie na przykład w następnym materiale. Przy okazji nawiązałbym w nim chociażby do kwestii wynajmowania dziewczyn. Zaciekawiony? Dlatego serdecznie zapraszam, no i do następnego razu. Cześć!